Jojka wszystkim, w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie ogólnie o końcu wakacji, jak się czułam tak ogólnie na wakacjach, na których byłam, gdzie byłam na wakacjach. I postaram się też zrobić dużo rzeczy, które przydadzą mi się do szkoły. Chciałabym też, tu, chciałabym też tutaj sobie trochę mm, pozmieniać w pokoju. Um, a chodzi mi o to, że po prostu chciałabym zapełnić go takimi rzeczami, na przykład do nauki, jak na przykład sobie powywieszać plan lekcji. Mój piesek schodzi na dół. A chciałam sobie powieszać jakiś plan lekcji. Jeszcze ja mam tam drzwi takie pełne na przykład plakatów i chciałabym też e, kilka moich idoli tam powywieszać, i które są moimi nowymi idolami. Bo tam jest kilka moich starych idolów. Ich nie będziemy zdejmować, bo cały czas je lubię, cały czas ich lubię. Są też mnóstwo piesków, co świadczy o tym, że to jest moje ulubione zwierzątko. I postaram się też właśnie zrobić kilka rzeczy do szkoły. E, jak możecie zauważyć, to jest kosmetyczka, która pojawiła się na moim Back to School. E, film dostaniecie w opisie. Wejdźcie sobie do tego filmu i sobie pooglądajcie, bo naprawdę tam się dużo działo. Jest trochę mniejsza ta wyprawka szkolna niż w tamtym roku, ale dobra, to sobie już pooglądacie. Nie pokażę wam plecaka, chociaż jest koło mnie, no bo nie mogę zdradzać, bo będzie to na Back to School, czyli moim filmie. Nieważne. To jest mała kosmetyczka, którą mam zamiar wziąć sobie do szkoły. <clears throat> Na na przykład takie rzeczy jak chusteczki, jakaś mgiełka, perfumy, balsam do ust, błyszczyk. Mm, takie, wiecie, podstawowe rzeczy. Szczotka na przykład, taka, wiecie, mniejsza. Mm, taka składana, bo mi się takie rzeczy przyda przydają i nie mam ich w szkole przy sobie i muszę pożyczać od koleżanek, więc w tym roku postanowiłam, że mm, też będę miała taką kosmetyczkę. Akurat się e, sobie kupiłam tą kosmetyczkę na kosmetyki, ale potem kupiłam sobie taki organizer i już nie potrzebowałam tej kosmetyczki, więc postanowiłam, żeby ją przeznaczyć właśnie e, do szkoły. I chciałabym ją zapełnić. Już kilka rzeczy tam mam. Taka mgiełka. Może nie z Sol de Janeiro, ale z Rossmanna. Była w takim większym zestawie i powiem wam tak, ślicznie pachnie, tak słodziutko, tak dziewczęco, więc naprawdę wam polecam iść do Rossmanna i kupić, dopóki jeszcze jest czas, są inne zapachy też. Chusteczki, bo bez chusteczek raczej słabo. W tamtym roku miałam chusteczki, wszystkie zużyłam. Będę musiała sobie, e, będę musiała sobie dokładać jakoś tak, nie wiem, co kilka dni, żeby mi się nie skończyły. Musiałam pożyczyć od koleżanek, koleżanki chciały ode mnie pożyczyć, dużo osób chciało ode mnie pożyczyć i naprawdę te chusteczki się dość często przydają, e, na przykład na plastyce, no nie wiem, jak masz brudne ręce, żeby wytrzeć sobie usta, żeby wytrzeć coś z ławki, żeby wysmarkać nos, wiecie, o co mi chodzi. Takie, taka pomadka, taki balsam. Sorka, ale jest trochę brudny od szminki, już używany, bo nie, nie opłaca się kupować nowego, skoro... Czekajcie, wam tutaj wyciszę. Nie opłaca się kupować nowego, skoro mam jeszcze stary. No ostatnio taka malutka, naprawdę malutki błyszczyk. Tak wiecie, tylko żeby poprawić coś. Bo raczej nie będę się bardziej malować w szóstej klasie. Um, teraz wam może nie będę pokazywać, bo nie chcę sobie teraz malować ust w tym momencie. Ale pewnie zobaczycie mnie na filmikach nieraz w tym pomadce, więc się przyglądajcie. Okej. To jest na razie tyle. Więcej nie będę tutaj pakować. Mm, szczotkę spakuję i to będzie raczej na tyle. Mm, teraz... Wait. Teraz Wam może opowiem o moich wakacjach. Mm, jak już możecie zauważyć na moim kanale, bo tam się pojawiło mnóstwo filmów, i tam były, tam y, mówiłam właśnie, że wyjechałam do Bułgarii. Mm, w tamtym roku byłam w Turcji, w tym roku byłam w Bułgarii. E, w Bułgarii było nas naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Y, pogoda niestety nam nie sprzyjała. Trzy razy albo dwa razy padał deszcz, a miało być słonecznie. I jeszcze do tego to lato było dość pechowe, bo mm, musieliśmy się przenieść do innego hotelu, ponieważ jak byliśmy w autokarze, wysadzili nam pod, wysadzili nas pod niewłaściwym hotelem, bo okazało się, że w tamtym hotelu nie było wolnych miejsc. Nawet chociaż za, chociaż zamówiliśmy hotel za, za zarezerwowaliśmy hotel dwa miesiące przed wakacjami, a my wylatywaliśmy pod koniec wakacji, czyli w sumie trzy miesiące mieli na to, żeby nam to powiedzieć. Niestety nie powiedzieli, a raczej nie będą wyganiać klientów z tamtego hotelu, co mnie rozczarowało, bo tam mieliśmy wszystko all inclu-, all inclusive, <laughs> Jezu, nie umiem tego mówić. Mm, tamten hotel był oceniony na trzy gwiazdki, jednakże trafiliśmy do gorszego cenowo hotelu, ale miał więcej gwiazdek, cztery gwiazdki. Naprawdę tam było dość fajnie, oprócz tego, że jedzenie się ciągle powtarzało. Mm, też mięso mi nie do końca przypasowało tam, bo mm, było po prostu za bardzo przyprawione.
I no po prostu nie za bardzo smakowało. No ale ogólnie teraz przejdźmy do innego tematu, zaraz wrócimy do tamtego. Jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi z tym zeszytem, czemu ja go tutaj mam, mianowicie to zeszyt taki planowy. I tutaj mam takie najważniejsze rzeczy. Będę go sobie chyba nosiła do szkoły, bo nie wiem, czy nie będzie za ciężki, bo jak możecie zauważyć, jest dość gruby i duży, więc nie jest taki lekki. Eee, nie wiem, czy go będę nosiła do szkoły, ale na pewno tam będę sobie zapisywała jakieś kartkówki, sprawdziany, kiedy będzie pani pytać. I teraz mam zamiar sobie zapisać na przykład takie plany do odstrzałkowania, odptaszkowania. E, na przykład, ben, na przykład dajmy wam taki przykład, że e, hmm, czekajcie, nie podać przykładu, ale jakieś tam rzeczy będę sobie zapisywała, żeby sobie odptaszkować, gdy to zrobię. Tutaj mam też dużo rzeczy z wakacji, ogólnie jakieś piosenki, jakieś moje ulubione. Powrócę do tego tematu. Gdy byłam na tych wakacjach, tam mieliśmy bardzo blisko plażę, na której były leżaki. Było cieplejsze morze niż, jest cieplejsze morze niż na mo- w Morzu Bałtyckim, ale zimniejsze niż w Turcji. Um, trzeba się do niego przyzwyczaić, a jak się do Morza Bałtyckiego na przykład przyzwyczaisz, to nie jest jakoś bardzo ciepło, ale nie jest też za zimno. A jak ja się tam przyzwyczaiłam, to było cieplutko, ale na początku jak wchodzisz, jest zimno, a w Turcji było od razu ciepło. Mm, ale to też dobrze, bo strasznie tam świeciło słońce, jeżeli świeciło. I to nas troszeczkę tak, wiecie, nie ogrzewało, tylko moczyło i przez to nam nie było tak gorąco. Gdybyście nie wiedzieli, na wakacjach byłam z moją kuzynką. Było nawet fajnie, tak jak mówiłam, na wakacjach. Mm, nie byliśmy na jakichś większych wycieczkach, ale co wam mogę jeszcze powiedzieć? Tam też nie było dużo sklepów. Tutaj, jak możecie zauważyć, mam jeden i drugi warkoczyk. Tutaj gdzieś powinien być jeszcze jeden. Tutaj jest, tam z tyłu jakoś mi idzie. Mm, tutaj mam ten warkoczyk, ale jakoś mi tam poszedł z tyłu. O Jezu, jeszcze sobie długopis zahaczyłam. Eee. Spójrzcie na te warkoczyki. One nie są takie, wiecie, podstawowe, jak się na przykład robi.
Na, nas-, nad naszym polskim morzem, jakoś tak na rynku. Nie na rynku, po prostu nad morzem u nas. Nie robi się takich warkoczyków, tylko takie z doczepianymi włosami. E, w Bułgarii też można było robić z doczepianymi włosami, ale były też taka opcja, żeby zrobić z takimi koralikami przyszywanymi, znaczy nie przyszywanymi, tylko w naszych włosach po prostu. I one nie ma mowy, że odpadną i naprawdę są bardziej wytrzymałe. Pani mi zrobiła cieniutkie i od samego początku głowy. I te kolorowe zawsze mi tak spadały, wiecie, że tutaj były, a te mi nie, raczej nie spadną, bo to moje włosy. Wait. Ja sobie już sobie chyba odpuszczam to pisanie już. Dość dużo napisałam e, poza kamerą. Tyle mi, mi się wydaje, że wystarczy. Chwila, moment. Coś tutaj źle zrobiłam. Ogólnie pokażę Wam, co sobie kupiłam podczas wakacji. Nie wiem, czy to jest udany zakup, czy nie. Czy to jest udany zakup, czy nie. Eee, Lafufu, bo na Labubu mnie nie stać. Znaczy, może i by było stać, ale raczej nie opłaca się tyle kupu-, e, spłacić za lalkę. To Labubu, Lafufu. Za Lafufu zapłaciłam pięćdziesiąt pięć złotych. Więc troszeczkę żałuję, że je kupiłam, bo jeszcze musiałam doczepiać głowę, bo odpadła. Ale spójrzcie, to jest na serio podróba, zobaczcie. Czekajcie, nie tutaj na głowie ma pudrę. Dobra, lepiej tego nie włączyć, to jest taki cringe, więc wolę już tego nie słuchać. Mm, co jeszcze kupiłam podczas tych wakacji? Jak możecie usłyszeć, to jest dość dużo papierowych pieniążków, a mniej drobnych, ale nadal to nie jest, to jest nic do tego, co muszę tutaj zaznaczyć. Może mogliście zauważyć też na różnych shortsach albo TikTokach, że występowała taka skarbonka, na których się zaznacza, na przykład yy, wrzuca się dwadzieścia złotych i się przekreśla dwadzieścia złotych i tutaj zbiera się na marzenia. Tutaj nawet piszę, macie na odwrót, zbieram na marzenia, yy, cel dwa tysiące pięćset złotych. Mi się <laughs> wydaje, że to dość dużo zejdzie, żeby tu uzbierać, ale mam y, te kieszonkowe, więc myślę, że uzbieram w ponad rok te dwa i pół tysiąca złotych.
Co wam tu jeszcze pokazać? Tak w sumie to nagrywam ten film tak troszeczkę bez sensu, bo strasznie dużo filmów przepuściłam i chyba muszę odwołać to, że mm, filmy nieokreślenie pojawiają się na moim kanale. E, nie ma ustalonych dni i raczej nie będzie ich w każdy tydzień, bo po prostu nie wyrabiam się z tymi wszystkimi rzeczami i naprawdę Jezu, przepraszam Was, że no już dużo razy sobie odpuściłam te filmy na tydzień. Byłam na wakacjach, miało być dużo filmów, nie było, bo po prostu nie było czasu. Wstawaliśmy wcześnie rano na śniadanie, a potem całe dnie spędzaliśmy na basenie i nad morzem, więc raczej nie było sensu, bo co ja miałam tam nagrywać, jak po prostu leżę sobie na plaży, to nie miałoby sensu. E, film by też no nie miał za dużego sensu, więc jeszcze chciałabym wam powiedzieć taką bardzo ważną dla mnie informację. E, w dzisiaj albo jutro pojawi się filmik z organizacji piórników, bo pojawił się już filmik, tak jak już mówiłam, back to school, ale jeszcze piórniki mi nie przyszły, więc nie nagrałam tego wcześniej, a jak przyjdą mi piórniczki, to nie mogę się doczekać dosłownie organizacji tych piórniczków. Ja naprawdę lubię tak wszystko mieć estetyk na rok szkolny, więc byłoby fajnie, gdybyście połapkowali ten filmik, zasubskrybowali kanał z dzwoneczkiem. I to w sumie tyle, bo nie mam co innego wam mówić. No, no i tak ten film już trwa czternaście ponad minut, więc to już chyba koniec dzisiejszego odcinku. Tak jak już mówiłam, subskrybujcie, łapkujcie z dzwoneczkiem. Znaczy, <laughs> łapkujcie i subskrybujcie z dzwoneczkiem i w sumie to by było na tyle. Pająka! Pa!